Ostatni telefon. Masz nieodebrany telefon od kogoś bliskiego? Zastanów się, co jeśli to był ostatni raz? Kuba był zabiegany. Praca, sprawy, wiadomości. Ojciec dzwonił często, zbyt często, jak sądził. Zawsze mówił sobie, zadzwonię jutro. Ale jutro nie przyszło. Tego dnia znów zadzwonił. Ale tym razem to nie był tata. To był lekarz. Nie zdążył powiedzieć dziękuję. Nie zdążył powiedzieć o przepraszam. Nie zdążył powiedzieć o kocham cię. Teraz jego głos słyszy już tylko w nagraniach. Zawsze znajdziemy wymówkę, że jesteśmy zmęczeni, że to nie ten moment, że zadzwonimy jutro. Ale nie każdy telefon da się oddzwonić. Nie każdą ciszę da się wypełnić słowami, które padły za późno. Bo najgorsze rozmowy to te, które nigdy się nie odbyły. Zadzwoń, póki możesz. Powiedz, co czujesz. Bo najgorsze rozmowy to te, które nigdy się nie odbyły. Zadzwoń teraz, póki jeszcze ktoś czeka po drugiej stronie.
Ktoś kiwa głową.